Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z World of Tanks. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić czołg ósmego tieru. Jest to średni czołg premium francuski. A więc tak się właśnie prezentuje w pełnej okazałości. I teraz co do tych jego wszystkich parametrów. Zacznijmy od działa. Działo jest to kaliber 90 mm, 8,22 szybkoszczelność, średnia penetracja 212, 259, 45, uszkodzenia 240, 240, 320, celność 0,34, czas celowania 2,2, masa 2, 2 tony i 750 kg. Wieżyczka, 33, 30, 20, 20, 30, 80 prędkość obrotu, zasięg widzenia 390 i masa 6 ton. Silnik, jak widzimy, silnik ma z 10 tiera. Jest to bardzo dobry silnik, jest to 1200 <clears throat> mocy silnika, 15% prawdopodobieństwo pożaru i 750 masy. I ciekawostką jest to, że jego właśnie ten 10 tier również ma ten właśnie, że ten czołg HL, znaczy to jest AMX-50B, ma też ten silnik HL295F, to jest ten 10 już tier. Więc tak, to teraz wejdziemy sobie w jego ogólne te. Wytrzymałość tego czołgu to jest 1400. Jest to dość dobra wytrzymałość. Masa to jest moc silnika, już było mówione, pancerz kadłuba, zasięg widzenia, to też było mówione. Konfiguracja. Tutaj w konfiguracji to działo, wieża, to już było mówione. No i załoga składa się z czterech tak zwanych Januszy. Lecimy dalej. I tutaj mamy założoną dosyłaczkę, mokry magazyn amunicji klasa pierwsza, ponieważ ta amunicja niestety w tym czołgu jest to taki minus, że bardzo często pada. Oraz mamy tutaj skupiaczkę. No i żeby podczas jazdy można było dobrze celować w ruchu.
A więc teraz sobie zagrajmy. A więc już widzimy się w bitwie, w tym pięknym naszym krajobrazie. Tak prezentuje się nasz AMX czołg z pełnej okazałości. A więc tak, co jeszcze do tego czołgu chciałbym powiedzieć? Może takie kilka rad. Żeby po prostu dobrze się grało tym czołgiem, to trzeba mieć po pierwsze ten magazyn mokrej amunicji oraz na ładowniczym zrobionego tego perka bezpieczne magazynowanie, ponieważ w tym czołgu niestety, co należy do jego wad, bardzo często po prostu pada amunicja i musimy przede wszystkim unikać tych japońskich czołgów albo jakichś RHM-ów, bo pancerz tutaj też za dobry nie jest.
Que le spectacle commence.
Jak nam gruchnie taki na przykład Oho czy oni, no to z 1000 HP potrafi nam zabrać. Dobrze, no jak widzicie, rzuciło nas tutaj tak, mamy dziesiątki, ósemki, dziewiątki przede wszystkim. Tak dość średnio. A co do tej załogi w ogóle, bo przeładowanie działa z dosyłaczem, jest to 6,30.
Ils ont cassé une de nos chenilles, on est coincé.
I ta załoga jest dość dobra. Dobra, tu jest w miarę. Tutaj sobie wjechałem na tą górkę i tu na razie się będziemy tej górki trzymać. Jak widzicie, na spokojnie ISA trzeciego od przodu przebija.
On les tient, les gars.
No i zaletą przede wszystkim to jego działko.
Ils sont touchés.
I przede wszystkim
Joli tir.
ma dobrą szybkoszczelność, jak widzicie. Bo na taki damage na spokojnie taka szybkoszczelność wystarcza. Przede wszystkim jest to bardzo dobra szybkoszczelność.
Celui-là n'a pas percé.
Tutaj się gromadzą tłumy.
Cible détruite.
Pięknie. Tutaj jest coś sporo tych czołgów. Się próbują wbić.
Jak widzicie, czołg jest dość szybki, przede wszystkim jest bardzo mobilny, tak jak powiedziałem, ma bardzo dobry silnik i bardzo dobrą przede wszystkim moc na tonę. I bez 33 i bez problemu podjedzie pod praktycznie wszystkie jakieś strome górki. Tutaj już T49 jest T49, jak ma to okropne działo, to również może nam zadać potężny damage. Wszystkie to takie działa. Oho, już T29. Na razie mamy 6 do 6, jest 6 do 7 już. Zobaczymy, co to z tego dalej będzie. Co do kamuflażu tego czołgu, no kamuflaż tutaj jest bardzo słaby. Nawet ten kamuflaż, który w tym momencie jest tutaj założony. O matko, ten kamuflaż, który jest tutaj założony, daje tylko 3%, także już pan z wami, z duchem. A więc już teraz zostało nam już nic innego jak pożegnanie. Z tej bitwy jeszcze chciałem powiedzieć co do zarabiania tego czołgu. Zarabianie tego czołgu jest bardzo dobre. Można nawet na dobrą bitwę zarobić 100 tysięcy. Ta bitwa, która była przed chwilą, zarobiliśmy na niej 40 tysięcy. I to już by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie i wbijajcie na Facebooka. Link w opisie. <laughs> No i do widzenia.